Siema, tutaj Jaro, a to są wyniki konkursu Wygraj Pro Rampę za 200. Do konkursu zgłosiło się 7 osób. Ja też się zgłosiłem, ale no po prostu nie zaliczyłem tego głosu, żeby było sprawiedliwie. Także, żeby było sprawiedliwie, wymieszałem numerki. Ludzie zgłaszali się zarówno pod komentarzami, jak i pod komentarzami do filmu, jak i na naszym kanale. Teraz przejdźmy na stronę random.org i wylosujmy osobę. Tak jak mówiłem, 7 osób i uwaga, rampę wygrywa numer drugi, czyli Sarmtius007. Ogromne gratulacje, serdecznie, serdecznie dziękuję Ci, że wziąłeś udział w tym konkursie. Teraz wystarczy, że napiszesz do mnie adres na PW lub odbierzesz sam rampę, jeśli blisko mnie mieszkasz. Wystarczyło Ci skontaktować się ze mną. A wy się nie poddawajcie, i tak macie wiele szans. Teraz jest konkurs na Wood Competition Series. TechDeck, tak, możecie wygrać mini deskorolkę taką jak my mamy. I to by było na tyle. Gratuluję zwycięzcy.